Bondej, z tej strony Nekromanta Gochi Nekro. Ten filmik rozpoczyna serię poradników dotyczących gry karcianej Weiss Schwarz. Ta gra pozwala na stawianie swoich ulubionych postaci z anime w niesamowitych pojedynkach. Weiss Schwarz to gra karciana typu T C G, czyli Trading Card Game. Dla niewtajemniczonych już wyjaśniam. Znaczy to tyle, że zbieramy karty, budujemy nasze talie, a następnie staczamy pojedynki z innymi graczami. Co wyróżnia Weiss Schwarz? To walki pomiędzy różnymi seriami anime, gier i mang. Pozwala to na walki naszych ulubionych postaci, waifu oraz husbando z różnych serii pomiędzy sobą. Co jeszcze jest warte uwagi? Możesz zbierać karty z podpisami aktorów głosowych podkładających głosy pod postacie z różnych serii. Przedstawiłem, czym jest Weiss Schwarz. Jeśli jesteście dalej zainteresowani i chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego, jak zacząć, jak przebiega rozgrywka oraz jak cieszyć się kolekcjonowaniem kart lub wytknąć mi błędy, zapraszam do obejrzenia innych filmików, które powinny się teraz pokazać, o ile powstały. Jest to pierwszy filmik z serii poradników do tej gry, dlatego mogą jeszcze nie istnieć. Żegnam was wszystkich. Jeśli materiał się podobał, zapraszam do polubienia i zasubskrybowania kanału. To wszystko w tym materiale. See ya!